Wypiszę tam, panie burmistrzu, proszę przeczytać. Na, na ucho, na, proszę tak. Raz, dwa, trzy. To jest właśnie Jadzia Gajewska. Razem ogłosicie i do środka.
Witam, dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Dziękuję za te Wasze miłe oklaski, za te cudowne przyjęcie pań i Wam, kochane moje cudowne kobiety, panie, koleżanki. Bardzo Wam dziękuję. Jest mi naprawdę bardzo miło, że dalej kultywujecie, że mimo, że jestem już na emeryturze, ale, ale jakoś dalej pracujemy cudownie i dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję panu burmistrzowi, wszystkim dziękuję.
Dobry wieczór. Ja mam przyjemność odczytać, do kogo trafia nagroda publiczności. W tym roku nagrodę publiczności otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich w Palowicach.
Wielkie brawa! I statuetkę, dyplom pamiątkowy odbiera Elfryda, nasza koleżanka. Uściski dłoni, gratulacje, fotoreporterzy. Tak jak na największej światowej imprezie.